Cześć, witajcie w kolejnym odcinku poradników animacji. Tematem dzisiejszego odcinka będzie skakanie. Żeby w pełni zrozumieć ten odcinek, powinniście obejrzeć też poprzedni, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, który dotyczył maskowania. Ale jeśli nie macie opcji maskowania, to koniecznie obejrzyjcie ten odcinek do końca, ponieważ na końcu zdradzę Wam, jak animować skakanie bez konieczności maskowania. A teraz zapraszam do odcinka. Kiedy animujemy podstawowy skok do przodu, to postać nie może od razu wyskoczyć w górę i do przodu, tylko musi się do tego skoku przygotować. Dlatego na początku musicie wychylić figurkę do przodu, jednocześnie wychylając jej ręce do tyłu i w tym momencie ona się właśnie przygotowuje do skoku. I potem musicie ją gwałtownie wyprostować, a na następnym zdjęciu już ją ustawiacie na klockach i ręce może mieć wystawione do przodu. No właściwie powinna. No i na każdym zdjęciu niech figurka będzie o jednego studa dalej i o jeden klocek wyżej. I jak już figurka będzie na maksymalnej wysokości, to niech ona zostanie na tej wysokości przez więcej niż jedno zdjęcie, albo niech na następnym trochę powoli zacznie opadać, dlatego y, zamiast usuwać spod niej jednego całego klocka, możecie zamienić go na dwie płytki. No i dzięki temu figurka trochę dłużej zostanie w powietrzu. No i potem już może sobie normalnie opaść. I kiedy już dotknie ziemi, powinna się trochę pochylić do przodu i wychylić ręce do tyłu, żeby to symulowało odzyskiwanie równowagi po wylądowaniu. No i jak już odzyska tą równowagę, to niech się po prostu wyprostuje. No i wygląda to tak. Aktualnie jest to zrobione bez maskowania. No i jeśli chcecie wiedzieć, jak zrobić maskowanie, no to tak jak już wcześniej mówiłem, obejrzyjcie mój poprzedni poradnik, w którym to tłumaczę. Pora na obiecany fragment filmu, w którym pokazuję Wam, jak animować skakanie bez konieczności maskowania. Będzie Wam do tego potrzebna plastelina i jakaś ściana w tle. W sensie nie ściana waszego domu, tylko jakiś budynek, który będzie miał ścianę, bo to będzie Wam potrzebne. Podążając za tymi samymi instrukcjami do zwykłego animowania skakania, mm, przymocowujecie plasteliną figurkę do jakiejś ściany, która za nią jest. No i musicie już tylko dalej odpowiednio wykadrować, żeby plastelina nie była widoczna. I przy robieniu takich ujęć musicie się trochę śpieszyć, ponieważ plastelina nie zawsze chce współpracować i czasem figurka na niej trochę opada, no bo jednak jakiś ciężar ona ma.
To by było na tyle, jeśli chodzi o ten poradnik. A jeżeli zastanawiacie się, jak animować jakieś inne skoki typu jakieś fikołki albo wyskoki z rozpędu, to tutaj już wiele zależy od waszej kreatywności i tego, jak potraficie zmodyfikować instrukcje, które wam podałem, tak aby pasowały do waszych potrzeb. Bo przy robieniu animacji dwie najważniejsze rzeczy to cierpliwość i właśnie kreatywność, więc nią się musicie często wykazywać. No więc, jeśli ten poradnik wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja się z wami żegnam. Cześć!